Titanic płynie.
Titanic. Wycieczka szkolna.
A najlepiej jest właśnie przyjechać teraz, póki nie ma ludzi, póki nie ma jeszcze tych wszystkich wczasowiczów tutaj. No my jesteśmy właśnie w tej chwili prawie na początku Polski. Zaraz idziemy teraz już na sam początek Polski. Albo idziemy dookoła port. Z czystym sumieniem też polecam nasz kemping, bo tak mieliśmy trochę obawy, bo wszyscy nam mówili, wszyscy, no większość mówiła, że to daleko, że to między blokami, że to będzie hałas.
Pogoda.
Cisza, spokój. A do portu z kampingu to mamy pięć minut, nawet nie, dosłownie idealnie, wo-, naprawdę wolnym tempem jest pięć minut.
No tak będzie.
Dosłownie i na wprost wychodzimy na wprost portu. Wszystkie takie najważniejsze atrakcje są w zasięgu dosłownie kilku minut. Sam właściciel, nie wiem czy to właściciel, ale ten no, pan, który nas przywitał dzisiaj, też był też przesympatyczny, bezproblemowy, wesoły człowiek. Pomocny, nie ma problemu najmniejszego. No dobra, my drepczemy dalej. A jak ktoś chce się zobaczyć mm, online, najpierw na żywo, to między a, tutaj tą kapsułą a samym brzegiem są dwie kamerki online, można sobie wejść, pomachać, zobaczyć się. My już sobie wyszliśmy z portu, obeszliśmy to dookoła. Idziemy sobie teraz przedreptać tym, e, nie, jak to się nazywa? Ścieżką, jak, nieważne, dobra, to jakoś tam się to nazywa. <clears throat> Idziemy e, i, i wyjdziemy sobie na, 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 na pełne morze.
Deptakiem jakimś, no. Jakiś deptak.
Mamy już pełne morze. I tam właśnie idziemy. Jest do tego ścieżka zrobiona. I tam sobie drepczemy. No, zobaczcie, zobaczcie, czy to, czy to nie warto naprawdę przyjechać. Zobaczcie, cudo. Hmm.
Dopiero jak to na żywo się ogląda te wszystkie miejsca, te wszystkie e, miejsca, gdzie byli żołnierze, gdzie byli obrońcy naszego kraju, ile oni musieli tutaj przeżyć i jak ogromny tutaj musiał być hałas, huk. To tak naprawdę jak to się na żywo ogląda i widzi się ogrom tych budowli, które i tak są teraz w tej chwili już, nie ukrywajmy, zniszczone i w części zburzone, to naprawdę robi to wrażenie i daje grubo do myślenia.
To nic, że długi jest marsz, słońce osuszy twarz. Idziesz i liczysz naboje ostatnie trzy i nie chybisz już, to wiesz. Róża czerwono, biało kwitnie bez, nikt z nas nie pęka, chociaż krucho jest. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, kuchnie polowe diabli wiedzą gdzie. Kto by się martwił, że na drodze kurz i śnieg i deszcz, to znamy już. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, woda po walce ma jak wino smak. Róża czerwoną, biało kwitnie bez, dojdziesz, bracie, choć krucho jest. Stary karabin twój brat jest.
Tak, my teraz weszliśmy jeszcze na drugi kemping, który rozważaliśmy, żeby tutaj zostać.
Naszego.
Tak, my jesteśmy na Camp Hel, czasami sam się gubię, a teraz jesteśmy na Hel Camp. I tutaj, o, tutaj jakieś parcele są, zobaczcie. Tutaj też jakieś miejsca wydzielone, pola na namioty. No fakt faktem. Tu jest troszkę mniej miejsca niż tam, gdzie jesteśmy, ale przyjemny, przyjemny też. Naprawdę przyjemny.
O, powiem ci, Popatrzymy, właśnie, co patrzyliśmy.
Tak, super, super.
No. Nie no.
Tak, tu jest, tu jest, tu jest mniejszy, tu jest taki skromny ten kemping.
Tak. Malutki.
Mały, taki bardziej parkingowy, ale przyjemny.
Tak. Na taką parcelkę stanąć.
Tu jakiś śliczny dziadek. Super, słuchajcie.
Powiem ci, jako parcela.
Mega fajny, no. A tam drugi. Zobaczcie, kurczę, no to są, to są samochody, które robią robotę. No okej, słuchajcie, godny polecenia. Zajrzymy na pewno sobie też tutaj, tutaj. Może tutaj jest trochę bardziej, może być tutaj trochę głośniej niż tam, gdzie jesteśmy, bo to jednak jest przy deptaku, przy tych głównych ścieżkach.
Serwis.
No tutaj od razu przechodzimy. Rzeczywiście Agnieszka ma, zauważyła, jest serwis od razu dla kamperów. Także wszystko, co trzeba, jest.
Hmm. Nie.
Bardzo fajny, bardzo przyjemny. Ale no, minus może taki, że tutaj może być głośno. Bo tam u nas naprawdę jest cisza, spokój.
No już nie przesadzę, nie tak głośno.
No jeszcze nie, ale to w sezonie to tutaj
No tam, tam w sezonie też może być głośno.
może być różnie.
No.
No okej, my już wracamy do Powolniaka. Byliśmy, obeszliśmy teraz tak sobie na szybko, potem idziemy coś zjeść. Zjemy i wyjdziemy sobie już na spokojnie jeszcze raz. No i wiemy już, że naprawdę tutaj warto przyjechać. To jest jedna z najładniejszych plaż, a trochę ich widzieliśmy. Mm, śliczna, no jest zupełnie totalnie inna ta plaża. Jeżeli ktoś by szukał miejsca e, trochę, jakby to powiedzieć, trochę niby plaża jest ta sama, ciągnie się cały czas, ale tutaj jest jakiś, to jest taki jakiś, tak, tu jest jakiś taki klimat jeszcze do tego dochodzi, że to, no, po prostu trzeba przyjechać, słuchajcie, spróbować e, i, i to poczuć, bo ci, tak, ciężko nam to opisać, bo nie chcę nawet nam się wracać teraz na kemping.
Ale piasek jest to inny, taki. Po prostu brak ci słów.
Tak, tutaj jest przyjemnie.
Początek Polski.
A to jest chyba najdłuższa rzeźba z jednego kawałka zrobiona ręcznie.
Jak dziadek ciągnął babcię.
Mm, mm, mm.